Cześć, dzień dobry. Witam Cię w treningu HIIT. Trening intensywny i dosyć krótki. Skuteczny na tyle, żeby podnieść nasze tętno i przede wszystkim spalić kalorie. Ok? Nie przedłużając, ustawiamy się do wyskoku. Nóżki na szerokość, troszkę szerzej niż Twoja miednica. Ściągamy łopatki, schodzimy nisko. I tylko góra. I tutaj możesz troszeczkę rotować, jak chcesz, tak? Idziesz góra i rotujesz, i skaczesz. Hop. Ściągnij brzuszek. Wydech. Możesz na środku i możesz z boku. Skaczemy, skaczemy. Oddychaj. Tutaj masz. Idziemy po półkolu. Pięknie. O rety. Już jest tak intensywnie, że nie mogę złapać oddechu. Dobra. Nisko. Przechodzisz tylko do boku. I teraz burpee i wracamy. Dobrze. Przeskok, wyskok i tylko taki monster walk bym powiedziała. Odskok, doskok, wyskok. Oki. Hop. I do góry. Góra. Jeszcze troszkę. Przeskok. Góra. Okej. Idziemy w high knee run, czyli w miejscu. I tylko biegasz i unosisz kolanka. Możesz zaangażować rączki? Tak jak wolisz. Napinamy brzuszek. Dobrze. Z uśmiechem. To jest intensywny trening na własne życzenie. Dobrze.
Jedziesz, jedziesz, jeszcze chwila. Oddychaj. Pięknie. Ok. Idziemy na dół i robimy wznosy bioder. Żeby nie było za łatwo, rączka idzie do tyłu. Na zmianę. Czyli wznosy i zmieniasz rękę. Jakbyśmy chcieli coś sięgnąć po przekątnej, tak? Góra, tyłek nie opada na matę. On jest cały czas wysoko. Hop. Trzymaj, trzymaj. Wyobraź sobie, że coś sięgasz, tak? Ja wiem. Ja wiem, że jest ciężko, a mi nie jest przykro. Dopnij pupę. Tyle rzeczy. Tyle rzeczy do spamiętania. Sięgamy, sięgamy, sięgamy. Jedziesz. Plecy pracują. Pupa. Super. Ok. Stanę bokiem. I teraz tylko szeroko, wąsko, tak? Ręce, żeby było trudniej, mogą być za uszami. Jak chcesz się upewnić, że szeroko skaczesz, skaczesz przez matę, tak? Schodzisz nisko i hop. Zaangażuj tyłek. Możesz to wykonać na całej płaszczyźnie swojej maty. Super. Wydech. Trzymaj, trzymaj. Wiem, że pali. Mnie też pali. O matko. Siedzimy, siadamy. Siadamy i trochę odpoczywamy.
I tylko do boku. I wydech. Nie ma za co. <laughs> Ja wiem. Trochę tak sobie poodpoczywamy, ale jednak się pozginamy, nie? Kto jak nie ty? To jest naprawdę mega ciężki trening. Dlatego jest on krótki. Jeżeli jesteś masochistą, <laughs> to możesz go zapętlić i wykonać razy dwa, w najgorszym wypadku razy trzy, ale razy dwa będzie optymalnie. Dobrze. Skłaniamy się, skłaniamy. Ku temu ćwiczeniu. Super. Te łopatki, one są spięte, tak? Idziemy do planku. I teraz będziemy dociągali tylko naszą prawą nóżkę, tak? A potem oczywiście lewą. I tylko dociągasz i tylko jedna noga. Ale wiesz co? Żeby było ciężej, ty nią nie wracasz na matę. Czyli ty ją prostujesz i uginasz. I to jest ta pozycja, gdzie możesz się skupić. Wdech i wydech. Ze mną jedziemy, jedziemy. Pracujemy. Po to jestem, żeby dawać Wam gotowe rozwiązania, a Ty tylko korzystasz. A największym podziękowaniem dla mnie będzie to, że ze mną zostaniesz, zasubskrybujesz kanał, polubisz film i napiszesz, które ćwiczenie <laughs> było najgorsze. Ja już mam swojego faworyta. No, oddychaj. Patrzysz ciągle w matę. Super. Masz te 15 sekund przerwy, tylko po to, żeby dosłownie wziąć wdech, parę tam wdechów, wydechów. <laughs> No i zmień stronę, nie? Ustawiamy się. I to samo. Uginasz i prostujesz. Pięknie pracuje nasz brzuszek. Dobrze. Pupa oczywiście nie za wysoko, ale też nie za nisko. Rączki pod Twoimi barkami. Łokcie delikatnie ugięte. Skup się na tym, żeby wykonać to ćwiczenie tak, żeby poczuć brzuszek. A ja wiem, że dasz radę, bo niejednokrotnie jestem tego świadkiem. Dobrze. Wydech. Wdech do siebie, wydech od siebie. Ty nie musisz gadać. Ty masz tylko robić. Pięknie. Jeszcze chwila. Pracuj, pracuj. Nie przerywamy.
Super. No dobra. Kładziemy się, ale to nie koniec. Jezu, mam nadzieję, że widzisz, <laughs> jak bardzo płynę. Teraz tak, ugnij, wyprostuj i świeca. Słuchaj, tu masz prawo zrobić wolniej, dlatego, że najważniejsze to jest mieć te plecy przytwierdzone do maty, żeby nie było tej przerwy między. A jeżeli jest, to wiesz, co robisz? Albo kładziesz sobie ręczniczek pod, albo rolujesz matę, albo ręce idą pod tyłek, tak? W ostateczności możesz zostać w tym ruchu, ale ja chcę od Was jeszcze świecę. Możesz sobie kiedyś tam indziej zmodyfikować i zostać tylko w tym. Tak? Dobrze. Uśmiechamy się. Wydech. Wcale nie łatwiej. Idziemy do klęczków. Idziemy do klęczków i będziemy z klęku wstawać do takiego mikroprzysiadu. Czyli tak, noga, noga i wracamy. Tyle. Staramy się zmienić nóżkę, żeby nie wstawać ciągle z prawej. Lewa też musi być zaangażowana. Pięknie. Dobrze. Kto jak nie ty, ja się pytam, nie? No właśnie. I spokojnie. Jeszcze chwila. Wydech i wróć z drugiej nóżki. Pięknie. No, ta pupa będzie jak marzenie. Ja wiem. Ty też wiesz. Super. Wydech. Pięknie. Pracuj, pracuj. Widzisz to? To są krople potu. Leje się z nas. Ja myślę, że Ty wyglądasz podobnie. Jesteśmy zgrzani, spoceni i chcemy więcej. No i jak chcesz więcej, to ja zapraszam Cię do moich playlist. Mam treningi dla początkujących, treningi dla tych bardziej zaawansowanych, no i chociażby przede wszystkim misje. Misję ramiona, misję brzuch, misję pupę, misję pośladki. Serdecznie Cię zapraszam do subskrypcji kanału i oczywiście pamiętaj o tym, że nowe treningi pojawiają się w każdy poniedziałek i w każdy piątek. Tak więc dziękuję, jestem z Ciebie niesamowicie dumna i do zobaczenia!